Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie w informacjach na temat gry Pokemon Unite, która mam nadzieję, że niebawem trafi na nasze tablety. E, gierka Pokémon w stylu mobile, czyli moby, przepraszam, mobile to na telefony, ale MOBA e, pięć na pięć, e, coś jak LOL, tak mniej więcej League of Legends, taka kopia troszkę, mm, tylko że w właśnie klimatach Pokémon. Em, Mam nadzieję, że słuchajcie, no ja liczę, że ta gierka tutaj do nas trafi. Myślę, że będzie jedną z głównych gierek na kanale. E, plus jeszcze inne gierki, których na pewno, których powiem parę słów w następnych odcinkach, ale jak widzicie, mamy tu dostępne Pokémony, e, e, ewolucję tych Pokémonów, możemy też wybierać nowe, tu jest Charizard już, ale wybierać jakieś nowe, e, nowe mm, ataki. E, Pokémony dostępnych na początku Pokémonów, z tego co udało mi się dowiedzieć, będzie prawdopodobnie dwanaście. E, natomiast no, em, jak widzicie, no te, te, które tutaj widzicie, widzicie mniej więcej, e, więc troszkę ich jest. Jak widzicie, każdy też Pokémon posiada swoje ulti, jak w LoLu, więc nieźle. E, mamy podział na role, czyli mamy atak-, atakującego, e, balansera, ba-, takiego bardziej zbalansowaną postać, e, support, e, i ba-, defensywną, czy jakąś szybką postać, więc e, różne, różne podkategorie tutaj są role pełnione w grze. Każda ma jakieś inne, na przykład tutaj Snorlax to będzie taki typowy tank prawdopodobnie. E, no i każdy Pokémon może mieć inne jakby, e, mm, e, wkłady. Tutaj są ludzie, którzy mówią co, co nieco na temat Pokémonów. Ktoś już tutaj gra, z tego co widzę. Patrzcie, ludzie tu już to grają. pięć na pięć. Tylko wizualnie, graficznie nie prezentuje się to jakoś wybitnie. Ciekawe, czy będzie ta gra też dostępna na komputery. Na pewno jest na mo- wersji mobilnej. Mamy Squirtla, e, czy, czy, czy Charmandera. E, do tego ważne jest, żeby powiedzieć, że słuchajcie, na, w mapie będzie boss się pojawiał, który będzie miał e, co jakiś czas się oczywiście on pojawia. Pojawiać się będą też przedmioty. Tutaj na razie nie, nie ma informacji, czy będziemy mogli kupować te przedmioty, ale e, na, na pewno będą się one pojawiać, przynajmniej z założenia na mapie, i każdy przedmiot będzie miał swoje jakieś efekty, więc, więc troszkę inaczej niż w League of Legends. Dwa rodzaje ataków, te, które są z bliska i na długi dystans, daleki, więc, więc mm, tylko że Mamy na przykład te dwa skille, dwie umiejętności i każdy jakby podskill ma dwa kolejne, tak? Czyli wybieramy, na przykład tutaj mamy Flame Burst i możemy wybrać potem sobie z tej kategorii albo jeden skill, albo drugi, więc to, to jest też spoko. Pokemony, z tego co wiemy, ewoluują na piątym i siódmym poziomie, jeżeli oczywiście jakiś Pokemon ma tą drugą ewolucję, i uczy się nowych, nowych moves, czyli takich, wiecie, skilli czy tam trików na poziomie pierwszym, trzecim, piątym i siódmym. Więc, więc no troszkę tych poziomów jest. E, Tutaj widzicie, to był chyba ulti, z tego co widzę. Tu jest ulti e, jednego z Pokemonów. O, proszę bardzo, kolejne jest tutaj ulti prezentowane. Więc tak to wygląda. Gierka spoko. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat tej gry, zajrzyjcie na moją stronę internetową. Link będziecie mieli w opisie. Będą też legendarne Pokemony, więc to też spoko opcja. No i co? No ja się nie mogę doczekać, kiedy to trafi tutaj do nas. Na pewno będzie ta gierka u mnie prezentowana na, na, na kanale. Będziemy sobie w nią często grać, pewnie będą jakieś streamy. No i co? Tyle z mojej strony. Jak będą jakieś nowe informacje, to oczywiście wam przekażę.